Dobry wieczór. Witam Was bardzo serdecznie i zachęcam do wysłuchania wiersza pana Łukasza Świerkowskiego Mucha. Po pokoju lata mucha, lata koło mego brzucha, koło nosa mi kołuje i bzyczeniem denerwuje. Wnet usiadła na stoliku, lotów miała dziś bez liku. Patrzy na mnie czarna mucha, co latała koło ucha. Nagle mucha do mnie gada, polskim bardzo dobrze włada. Bajkę mi opowiedziała mucha, co wcześniej latała. Mieszkał sobie w wiejskiej chacie, odziedziczonej po tacie, młody rolnik, pan na polu, co nie lubił jeść rosołu. Inne zupy smakowały, nieważne co w sobie miały, czy z pietruszką, czy z burakiem, wszystkie zjadał on ze smakiem. Nawet zupę z pokrzyw zrobił i selerem ją ozdobił. Zjadł ją szybko bez mozołu, lecz nie cierpiał wciąż rosołu. Dziwili się ludzie we wsi, co myśleli, że są lepsi, że rosołu on nie zjada, nawet gdyby z nieba spadał. Do rolnika się wybrali i rosołu gar zabrali. Chcieli mu pokazać smaki, że rosół nie byle jaki. Nie odejdziesz dziś od stołu, jeśli nie zjesz tu rosołu. Zupa jest to bardzo zdrowa, w starych książkach o tym mowa. Ale rolnik nie chciał za nic przekroczyć jedzenia granic i rosołu nie spróbował. Nikt się nad nim nie zlitował. Siedział chłopak godzin kilka, głodny tak, że zjadłby wilka. Przed nim zaś talerz z rosołem, pocieliłby się z aniołem. Ale anioł stróż nie przyszedł, może w ważnej sprawie wyszedł. Rosół przed rolnikiem stoi, rolnik jeść się rosół boi. W końcu jeden z zacnych gości, co od rosołu nie pości, z troską w głosie pyta: czemu miast rosołu chciałbyś drzemu? Czemu zjadasz kartoflankę, pijąc przy tym też maślankę? Czemu zjadasz ogórkową i grzybową i grochową? Czemu rosół nie smakuje? Czemu gorzej się z nim czujesz? I dlaczego nie spróbujesz? Czemu żywot swój marnujesz? Miło, że ktoś w końcu pyta, a nie łyżkę w rękę chwyta i próbuje mi na siłę dać, co dla mnie jest niemiłe.
Nie w rosole problem leży, niechaj wreszcie ktoś uwierzy, że rosołek mógłbym jadać, gdyby klusek tam nie dawać. Ja nie lubię makaronu, nawet gdyby król gdzieś z tronu kazał mi zjeść łyżkę jedną, prędzej kwiaty mu powiędną. Ludzie nagle zrozumieli to, o czym się dowiedzieli. I specjalnie dla rolnika makaron z rosołu znika. Rolnik rosół chętnie zjada, bo ziemniaki sobie wkłada. Zupa bardzo mu smakuje, ciągle sobie ją gotuje. Mucha bajkę powiedziała, zaraz potem odleciała. A ja nadal w szoku byłem, no nawet gdy się obudziłem. Jedna myśl w głowie została. Maciupeńka, taka mała. Aby problem móc rozwiązać, jego sedno trzeba poznać. Dziękuję bardzo, kolorowych snów Wam życzę, dobranoc.